Nie lekceważymy na pewno żadnego przeciwnika. Myślę, że tak do tego nie wolno podchodzić. To jest też mecz wyjazdowy, na pewno niełatwy, na pewno mecz, w którym znów się pojawiają takie sytuacje związane z tym, że każdy chce się przełamać, my na wyjeździe, oni u siebie, każdy chce mieć jeszcze punkty. Nikt tu nie powiedział, że się liga skończyła, jest jeszcze sporo spotkań i dużo rzeczy dobrych do zrobienia, także będziemy do tego przede wszystkim dążyć. Myślę, że patrzmy na najbliższy mecz, patrzmy na to, co możemy najlepszego osiągnąć właśnie w najbliższym meczu. Nie uważam, że jest słaby. No, każdy zespół gdzieś tam ma swoją wartość i też Pogoń potrafiła zdobywać punkty i robić dobre wyniki, także punkt odniesienia to jest wszystko. No, jeżeli patrzymy na polskie realia, nie zawsze jest tak, że tak mówimy, że polski zawodnik czy drużyny polskie w porównaniu do czegoś, do innej ligi w Europie, no, możemy mówić, że to jest dobre, czy to jest bardzo dobre. Tak samo możemy powiedzieć o poszczególnych zawodnikach. Jest na pewno punkt odniesienia, zależy, do czego porównujemy i co chcemy tutaj zobaczyć. No, tak, na pewno tak i to było też już widać w pierwszym meczu Pogoni z Lechem. Na pewno wiemy, gdzie trener próbuje to skorygować. No to jest jeszcze krótki czas pracy, żeby zmienić wszystko, ale na pewno tak. Na pewno są zmiany.
No, czuję się bardzo dobrze i na pewno te 5 miesięcy przepracowałem bardzo ciężko, bo praktycznie trenowałem 2 razy dziennie. I to wydaje mi się było widać na boisku. Na pewno chcę podziękować za zaufanie trenerom, bo nie grałem sparingów, skoczyłem praktycznie bez żadnego meczu do bramki, ale jestem na tyle doświadczonym zawodnikiem, myślę, że potrafiłem to sobie w głowie poukładać i w moim odczuciu wyglądało to dobrze, tak więc cieszę się z powrotu i mam nadzieję, że będzie coraz lepiej.
Zawsze mamy takie plany i tu oczywiście szukamy różnych rozwiązań. To nie znaczy, że chcemy sobie robić pod górkę. Nie, no po prostu są to gdzieś tam rzeczy, które układamy też w treningu. Myślę, że przyjdzie czas na to, żeby też pograć taką stabilną jedenastką, ale na razie jest spora rywalizacja, wszyscy są zdrowi, w związku z tym chcemy też, żeby tej rywalizacji nie zabijać. Po prostu pracujemy tak, żeby dobierać na dany mecz najlepszą, optymalną jedenastkę, jaką tu uważamy. Bierzemy pod uwagę jak najbardziej przeciwnika, bierzemy pod uwagę no, też tą analizę meczu, która... Nie przesadzajmy, zawodnicy są przygotowani i czasami się tak zdarza, że ten mikrocykl jest krótszy, ale my o tym wiemy i wiedzieliśmy, kalendarz jest znany, w związku z tym planujemy zajęcia, treningi tak, żeby wziąć to pod uwagę i myślę, że tutaj nie przesadzajmy z tym i to na pewno gdzieś tam, oczywiście teoretycznie tak, ale nas to nie zaskakuje, wiemy, że jest jeszcze podróż, wiemy, że mamy sporo czasu do meczu, także na pewno będziemy przygotowani.